Zastosowanie wiadomości o funkcjach do opisywania, interpretowania i przetwarzania informacji wyrażonych w postaci wykresu funkcji. Wybrałem tu takie dwa zadania, za pomocą których no, omówimy sobie ten temat. Pierwsze zadanie jest takie. Poniższy wykres przedstawia przebieg temperatury w ciągu pewnej marcowej doby. I teraz tak. Przede wszystkim trzeba dobrze zrozumieć ten wykres. Popatrzmy się na oś poziomą, czyli na oś x-ów. Literka T, godzina, czyli tu jest czas. Zobaczmy, zero, piąta zero zero, dziesiąta, dwunasta, czyli zaczyna się wykres od północy do północy, czyli faktycznie mówimy o przebiegu jednej doby. A co jest w osi pionowej? Temperatura w stopniach Celsjusza. Czyli jest to zależność temperatury w zależności od czasu. No dobrze, teraz będziemy analizowali każdy z tych podpunktów. Podpunkt A. O której godzinie zanotowano najniższą temperaturę i ile ona wynosiła? Najniższa temperatura. No to przykładamy linijkę i najniższa temperatura, bo temperatura to jest oś pionowa, to była minus trzy. Najniższa temperatura była minus trzy. Dla jakiego argumentu? Argumentem jest godzina piąta zero zero. Czyli jeżeli <clears throat> było pytanie, o której godzinie zanotowano najniższą temperaturę i ile ona wynosiła? Najniższą temperaturę minus trzy stopnie Celsjusza zanotowano o godzinie piątej zero zero. Myślę, że takie sformułowanie jest w tym momencie najlepsze chyba. Podpunkt B. Ile stopni wynosiła różnica pomiędzy najwyższą i najniższą temperaturą tej doby? No to odczytajmy sobie. Najniższa No to widzieliśmy, to było minus trzy stopnie. Najwyższa, to co zobaczmy, najwyższa jest o pięć stopni Celsjusza. pięć stopni Celsjusza. I jak y, obliczyć, ile stopni wynosiła różnica? No, samo już określenie podpowiada ma, nam, ma być to różnica, czyli pięć odjąć minus trzy. To jest to pięć plus trzy, czyli osiem stopni Celsjusza. To jest ta różnica. Czyli różnica ta wynosi osiem stopni Celsjusza pomiędzy najwyższą a najniższą temperaturą. Podpunkt C. W jakich godzinach temperatura rosła? No, patrzymy na wykres. Tu malała, tu rośnie, rośnie, rośnie. Więc pierwszy fragment, gdzie funkcja rośnie, to jest tak. Od tego miejsca aż do tego miejsca. Tylko pamiętajmy, zrzutujemy to na oś czasu. Czyli od piątej do czternastej. W godzinach piąta zero zero do czternastej zero zero temperatura rosła. Czy jeszcze w jakimś fragmencie ta temperatura rosła? No nie, bo potem była stała i już potem malała. Czyli to jest tylko jedyny fragment, gdzie funkcja rosła. Podpunkt D ostatni. W jakich godzinach temperatura wynosiła cztery stopnie Celsjusza? No to popatrzmy się, gdzie jest cztery stopnie Celsjusza na wykresie. Dla tej godziny i dla tej godziny. I już więcej w ogóle nie. cztery stopnie. O godzinie dwunastej i o godzinie dziewiętnastej. Czyli o godzinie dwunastej i dziewiętnastej temperatura wynosiła cztery stopnie Celsjusza. I to jest już ostatnie polecenie tego zadania rozwiązane. Jeszcze jedno zadanie. Te zadania bardzo podobnie się analizuje. Jak widzicie, najważniejsze jest zrozumieć wykres. Zobaczmy zadanie drugie, też to jest ze zbioru konkretnie. Brzmi tak. Od domu Ani do domu jej koleżanki Marty prowadzi droga w linii prostej. Ania wybrała się do Marty w odwiedziny. Najpierw szła pieszo do przystanku autobusowego, później czekała na autobus, a następnie wsiadła do autobusu, który dowiózł ją bezpośrednio do posesji koleżanki. Przystanek autobusu znajduje się koło domu Marty. Wykres przedstawia przebytą przez Anię drogę w zależności od czasu. I zanim przejdziemy do podpunktów, zobaczmy wykres. Oś x, czyli oś pozioma, pisze czas w godzinach. zero, jeden, dwa. Czyli tutaj jakbyśmy stoper włączyli, tutaj minęła godzina, tu minęłyby dwie godziny, czyli patrząc się na to, yy, od zera do jeden jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć kratek na jedną godzinę, więc można powiedzieć, że jedna kratka to jest jedna szósta godziny, czyli dziesięć minut. Czyli już po tym, co tutaj widzimy, możemy powiedzieć, że jeżeli Ania wyszła z domu, to dojechała bezpośrednio do swojej koleżanki raz, godzina, godzina dziesięć minut, dwadzieścia, trzydzieści, po godzinie i czterdziestu minutach, bo tu się wykres kończy. A teraz spójrzmy na oś Y. To jest droga w kilometrach i od zera do czterdziestu ośmiu, czyli można powiedzieć, że koleżanka Ani Marta mieszka w odległości od Ani czterdziestu ośmiu kilometrów. No i teraz popatrzmy się teraz na wykres. Najpierw czas mija, drogi mało przybywa, potem jest, zobaczmy, taki fragmencik, gdzie czas mija, a drogi nie przybywa, czyli z treści rozumiemy, że tutaj szła na przystanek, potem czekała na autobus i potem jechała już autobusem. No dość prosty chyba rysunek do analizy. Odpowiadamy na poszczególne pytania. Podpunkt A. Z jaką prędkością szła Ania do przystanku autobusowego? No, prędkość, droga, czas, no to wiadomo, prędkość To jest czas w godzinach, w czasie. To jest droga w czasie, przepraszam, droga w czasie. No to wstawmy. Droga. No to jaką drogę przebyła? No widzimy, szła do przystanku, przebyła drogę trzy kilometry. trzy kilometry. W jakim czasie? No to przeliczmy. dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści minut. Ale ponieważ chcemy mieć prędkość wyrażoną w kilometrach na godzinę, to powiem raz, dwa, trzy, cztery szóste godziny. Cztery szóste godziny. Droga w czasie. Droga w czasie. Dzielimy przez ułamek, czyli mnożymy przez odwrotność. trzy razy sześć czwartych. I tu będzie jednostka w kilometrach na godzinę. Skrócimy jak się da. Na pewno już wcześniej mogliśmy to skrócić. Tu przez dwa, dwa i trzy to będzie dziewięć drugich, bo to jest trzy razy trzy, to jest dziewięć drugich kilometra na godzinę. I jak wyłączymy całości, cztery i albo w ułamku zwykłym, albo dziesiętnym, cztery i pięć dziesiątych kilometra na godzinę. Z taką prędkością Ania szła z domu, konkretnie na przystanek autobusowy. I to jest odpowiedź na pierwsze polecenie. Podpunkt B. Ile minut czekała Ania na autobus? No to widzimy to po wykresie. Tutaj wykres idzie do góry, do góry, do góry i potem nagle czas mija, a drogi nie przybywa. To jest jedna kratka, czyli dziesięć minut. Ile minut? T równa się dziesięć minut. No dość proste było do odczytania. Podpunkt C. Jaką drogę pokonała Ania autobusem? No to spójrzmy jeszcze raz. Pamiętacie, że stwierdziliśmy, że od domu Ani do domu Marty było czterdzieści osiem kilometrów, bo tu się wykres zakończył. Ale przecież ona szła na piechotę trzy kilometry. A zatem jaką drogę pokonała Ania autobusem, to jest działanie czterdzieści osiem odjąć trzy. To jest jej cała droga minus ta, którą pokonała pieszo. czterdzieści pięć kilometrów.
Taką drogę pokonała autobusem. I podpunkt D. Z jaką średnią prędkością jechał autobus? No to znowu prędkość to jest droga w czasie i zobaczmy. Jaką drogę pokonała Ania autobusem? No już wiemy, że od trzeciego kilometra do czterdziestego ósmego, czyli czterdzieści pięć kilometrów. I mamy to w podpunkcie C. czterdzieści pięć kilometrów. W jakim czasie? No to zobaczmy. Zaczyna jej się czas liczyć w autobusie od tego miejsca. Przeliczmy kratki, pamiętając o tym, że jedna kratka to jest jedna szósta godziny. Jedna, dwie, trzy, cztery, pięć kratek. Czyli czas jazdy autobusem to jest pięć szóstych godziny. No i teraz to wyznaczymy. czterdzieści pięć razy odwrotność w kilometrach na godzinę. No możemy coś chyba skrócić. czterdzieści pięć i pięć, tu jest jeden, tu jest dziewięć i dziewięć razy sześć to jest pięćdziesiąt cztery kilometry na godzinę. I to jest sensowny wynik, czyli odpowiadając na poszczególne pytania, czyli Ania szła na przystanek z prędkością cztery i pół kilometra na godzinę, czekała na przystanku dziesięć minut, autobusem jechała czterdzieści pięć kilometrów, a autobus jechał z prędkością pięćdziesiąt cztery kilometrów na godzinę. No wystarczy takie dwa zadania omówić, i, mm, które pokazują nam, jak analizować wykres tej funkcji.